Cześć, mam na imię Agata i w dzisiejszym wideo będę chciała opowiedzieć Ci o dziesięciu rzeczach, których nie kupisz za pieniądze, a które, zaryzykuję stwierdzenie, są Ci niezbędne do tego, abyś mogła i mógł żyć z radością, budować dla siebie dobre życie. Przechodzę od razu, słuchajcie, do rzeczy. Pierwsza rzecz. Spokój ducha. Ci, którzy są na moim kanale już jakiś czas, to wiedzą, że medytacja zmieniła moje życie i gdyby nie e, praktyka medytacji, mm, to pewnie tego spokoju ducha, może nie wiem, czy by nie było, ale na pewno w dużo mniejszym stopniu. I od razu zaznaczam, że to nie jest tak, że warunkiem koniecznym do tego, aby ten spokój ducha mieć, jest medytowanie, ale warunkiem koniecznym do tego, żeby móc zachować spokój, nawet gdy na zewnątrz burza i chaos, jest jednak praktykowanie różnego rodzaju technik, nazwijmy to w ten sposób, które przywracają Cię do tego spokoju. Oczywiście to nie jest jedyna rzecz, zresztą punkt drugi, do którego za moment przejdę, ma również na ten spokój ducha i nasz spokój wewnętrzny ogromny wpływ, ale o tym za moment. Wrócę jeszcze na chwilkę do tego spokoju ducha. Dla mnie jest to medytacja, dla Ciebie to może być bieganie, dla mnie to są także spacery w naturze. To zawsze, po prostu nie ma opcji, żebym nie odzyskała spokoju i myślę, że takie, wiecie, połączenie na co dzień z tym wewnętrznym spokojem jest czymś, czego rzecz jasna nie możemy kupić i czymś, co moim zdaniem jest absolutnie niezbędne do dobrego życia. To, co tak jak już wspomniałam, niejako będzie powiązane też trochę z tym spokojem, a na, a na pewno będzie tym, co przyczynia się do tego, że tego spokoju w naszym życiu jest więcej, będzie punkt drugi, czyli samoświadomość, znajomość mechanizmów, które nami dyrygują, nazwijmy to w cudzysłowie. Inaczej regulacja układu nerwowego. Wrzucam to wszystko tak trochę do, do jednego worka. Dopóki nie wyciągniemy z naszej podświadomości do poziomu świadomego, jakie mamy nasze rany, jakie są nasze zranienia, jakie mamy przekonania na temat siebie, ludzi, świata, jakie mamy traumy, co nami powoduje, to jedziemy przez życie z tak zwanej nieświadomki. <laughs> Nie? Czyli bardzo często jest tak, że jeśli tej samoświadomości nie mamy, to coś nami szarpie, no tutaj szczególnie w relacjach oczywiście międzyludzkich e, najbardziej to widać, a my tak naprawdę nawet nie wiemy co. I zobacz, jak to jest bardzo powiązane z tym punktem pierwszym, bo my Nie będziemy mieć tego spokoju wewnętrznego, jeżeli będzie coś nami szarpało, <laughs> a my nie będziemy wiedzieć, co tak naprawdę nami szarpie, dlaczego nami to szarpie i co możemy zrobić, żeby nami tak nie szarpało. I teraz znowu, no ale jak, jak to zrobić? Znaczy, dla mnie, słuchajcie, najskuteczniejszym narzędziem do samoświadomości, nie jedynym, ale uważam, że najskuteczniejszym mimo wszystko, e, była terapia po prostu. I, i wiecie, takie zrozumienie, chociażby na poziomie poznawczym, to jest jakby absolutne minimum. Oczywiście tak naprawdę, żeby to uzdrowić, to potrzebujemy to też przeżyć na poziomie emocjonalnym, ale dzisiaj nie o tym. Ale przynajmniej zrozumieć na poziomie poznawczym, co mną kieruje w życiu. I ta świadomość, ta samoświadomość, a i co za tym idzie, uregulowany układ nerwowy, który właśnie pozwala Ci nawet w sytuacjach trudnych, stresujących, konfliktowych, mieć świadomość, że okej, dobra, to ja teraz z tego programu, z tego schematu jadę. Wtedy to możesz się zatrzymać, możesz zareagować inaczej, możesz wybrać inaczej. Jak nie masz samoświadomości, to jest to potwornie trudne. Więc to też niejako, tak jak mówię, z tym punktem pierwszym jest e, powiązane. Trzeci, ja to słuchajcie, jak będę sobie zerkać, bo spisałam sobie, żeby o niczym nie zapomnieć, żeby nie było. Yy, Trzeci, kolejność jest, słuchajcie, dowolna. To nie jest tak, że któreś są ważniejsze, a któreś mniej, ale trzeci, trzecia rzecz, której nie kupisz za pieniądze, a która jest niezbędna, żeby tworzyć dobre życie, to bycie autentyczną i autentycznym. Temat autentyczności to w ogóle taki szalenie ważny temat w moim życiu, bo mm, ja przez wiele, wiele lat nie byłam autentyczna. I też biorę za to odpowiedzialność, bo wiecie, łatwo jest znowu powiedzieć, no byłam w takich relacjach, które nie pozwalały mi być autentyczną, co jest nieprawdą. Potrzebujemy wziąć odpowiedzialność za to, że to my sami nie dawaliśmy sobie prawa do bycia autentycznymi, bo tak bardzo chcieliśmy być kochani, tak bardzo potrzebowaliśmy uwagi, miłości i akceptacji, że woleliśmy się dostosować do czegoś, co w gruncie rzeczy nie było nasze, niż zaryzykować utratę tejże miłości i tej przynależności. I temat, wiecie, wychodzenia z braku autentyczności, pójścia w stronę bycia w zgodzie z własną prawdą. Ja lubię to słowo, ci, którzy są stałymi bywalcami na moim kanale, to wiedzą, że ja słowo, które lubię używać, to jest słowo integralność, czyli takie bycie zintegrowanym wewnętrznie, czyli zintegrowanie tych różnych części w nas, które mamy, Czyli bycie tym integralnym, to jest taki temat, który jest w ogóle szalenie istotny. I wiecie, to zdejmowanie, ten proces zdejmowania masek, oduczania się, dostosowywania em, do innych ludzi, do tego, jacy inni ludzie chcieliby, żebyśmy my byli, to taki szalenie istotny temat w moim życiu, ale być może w Twoim także. Mam poczucie, że zaryzykuję takie stwierdzenie, że, że, że żyjemy w takich czasach, gdzie cała masa ludzi żyje nieautentycznie. Że cała masa ludzi po to, żeby zachować status quo, żeby być w relacji, żeby być w danym środowisku, w danej grupie społecznej, dostosowuje się do oczekiwań, do jakichś różnego rodzaju norm e, społecznych, rodzinnych, religijnych, wstaw dowolne, żeby właśnie mieć tą miłość, żeby mieć tą przynależność. Ale tracimy wtedy siebie. I pytanie retoryczne, <laughs> czy możemy być szczęśliwi i spełnieni, gdy nie jesteśmy w pełni sobą? Jako że retoryczne, to nie daje odpowiedzi. Czwarta rzecz, która jest, która się pojawia na mojej liście, to poczucie własnej wartości. I teraz tak, ci, którzy też są u mnie już um, regularnie oglądają mój kanał, to wiedzą, bo też się w ostatnim moim wideo tym podzieliłam, że to też taki temat, który wyszedł w gruncie rzeczy u mnie w moim życiu całkiem niedawno. I ja bym w życiu się nie spodziewała, że to jest w ogóle mój temat. Jest to świeży temat i w związku z tym zostawię na koniec tego filmu link także do tamtego filmu, jeśli temat poczucia własnej wartości i historia tego, jak pomyliłam poczucie własnej wartości z pewnością <laughs> siebie. Jeżeli to Ciebie to interesuje, to zostawię tutaj link do tamtego filmu. Więc uważam, że poczucie własnej wartości jest absolutnie niezbędne, żeby zbudować dobre życie. I powiem Ci dlaczego. Powiem Ci to w jednym zdaniu. Ponieważ jeśli nie masz poczucia własnej wartości albo masz niskie poczucie własnej wartości, to dostaniesz w życiu tylko to, na co uważasz, że zasługujesz. Nic więcej. Nie dostaniesz tego, co chcesz, tylko to, na co w Twoim zdaniem, i znowu nie mówimy o poziomie świadomym, czyli gdzie gdzieś głęboko w środku czujesz, że zasługujesz. Dobre życie, spełnione, szczęśliwe życie mają ludzie, którzy uwierzyli w to, że na to zasługują. W zasadzie to nic dodać, nic ująć.
Kolejna sprawa to wdzięczność za wszystko, co masz. Ta wdzięczność taka trochę, trochę już może oklepana, ale to jest potężne narzędzie manifestacji dobrego życia. Gdy nie cieszymy się tym, co mamy, nie doceniamy tego, co mamy, bardzo ciężko będzie nam stworzyć inną rzeczywistość. Potrzebujemy w pierwszym kroku docenić to, co już jest. Nawet jeśli to może wcale nie tak wiele, jak tobie się może dzisiaj wydawać. Ale mam takie doświadczenie z wdzięcznością, że za każdym razem, gdy zalewa mnie fala wdzięczności za to, co mam, i oczywiście wiecie, to nie jest coś, co można wyreżyserować i do czego się zmusić, to musi być takie y, prawdziwe i autentyczne i po prostu potrzebujesz to poczuć. To, to nie jest coś, co możesz, y, wiecie, na, na sygnał, na pstryk po prostu to się może pojawić. Ale za każdym razem, gdy taka prawdziwa, autentyczna fala wdzięczności za to, co mam, mnie zalewa, wydarza się coś magicznego w moim życiu. Także to jest taki element, yy, później manifestacja to jest tak. <laughs> Jeżeli jesteśmy wdzięczni za to, co mamy. Dobra, patrzę sobie, co tam, co tam dalej. Dalej jest, słuchajcie, zaufanie do siebie i do swojej intuicji. Yy, wczoraj dokładnie, nie wczoraj, przedwczoraj, <laughs> przedwczoraj miałyśmy z dziewczynami, które należą do społeczności Joy, społeczności, którą niedawno stworzyłam, społeczności osób przebudzonych i przebudzających się. Tam spotykamy się regularnie na żywo i rozmawiamy o różnych ważnych tematach i właśnie przedwczoraj naszym tematem była intuicja i o tym, jak się łączyć ze swoją intuicją. I jeśli nie wiesz, czym jest społeczność Joy, ale gdzieś coś tam w serduchu poczułaś i poczułeś, bo to absolutnie nie jest przestrzeń tylko dla kobiet, żeby była jasność, to ja zostawię Tobie i w opisie tego filmu, i w komentarzu pod filmem link do mojej strony internetowej, na której znajduje się opis tego, czym ta społeczność w ogóle jest, jak to wygląda i co możesz tam dostać. Więc jeśli czujesz, że taka społeczność osób podobnie czujących i podobnie myślących to jest coś, czego w tej chwili potrzebujesz, to z serducha zapraszam, dołącz do nas. No i właśnie rozmawiałyśmy z dziewczynami przedwczoraj o tej intuicji, jak się z nią e, połączyć. Był to super ciekawy live, półtorej godziny żeśmy tam pytlowały. Jeśli zdecydujesz się dołączyć nawet teraz, to pomimo tego, że ten live już się odbył, to dostaniesz dostęp także do tych live'ów, które już się odbyły, e, więc nie martw się, że coś Cię ominęło.
I takie, słuchajcie, zaufanie do siebie, do tego, co właśnie podpowiada nam nasza intuicja, nasze ciało, co mówi nasza wewnętrzna mądrość i podążanie za tym jest dla mnie elementem absolutnie niezbędnym. Bo jeśli nie podążamy w życiu za tym, to alternatywą do tego jest podążanie za głosem naszego umysłu, za głosem naszego ego, które, jak wiemy, jest pełne lęku, co oznacza, że z dużym prawdopodobieństwem nie zrealizujesz swojego najwyższego potencjału tutaj na Ziemi, idąc tylko właśnie za głosem umysłu i ego. Dlatego to jest tak szalenie ważne. I zaraz za tym zaufaniem do siebie, ci, którzy mnie dobrze znają, to się pewnie już nawet spodziewają, będzie zaufanie do siły wyższej, Boga, Wszechświata, Stwórcy życia. Wstaw dowolne słowo, które, które z Tobą rezonuje. Ja, słuchajcie, szczerze mówiąc, nie wiem, <laughs> jak podołałabym wielu życiowym wyzwaniom, które, które się pojawiają na mojej drodze, gdyby nie moja, nawet nie wiara, tylko wewnętrzne wiedzenie, że jestem cały czas chroniona i prowadzona. Czyli to właśnie zaufanie do tej siły wyższej. Nie wiem, jakbym sobie poradziła. W najtrudniejszych, najczarniejszych momentach to jest właśnie ten element, który pomaga mi przetrwać. Tak po prostu, bo czasami, wiecie, szorujemy po podłodze. I kto tam nie był, no to wiecie, niech pierwszy rzuci kamieniem. No dobra, zostały jeszcze trzy. To teraz niech wjadą na tapetę związki. E, nazwałam ten punkt ósmy szczere związki. Autentyczne związki. W ogóle ten, ten temat e, bardzo ostatnio jest e, gdzieś tam w mojej przestrzeni i szykuję dla Was e, film o związkach e, wyjątkowych i świętych, bo tak Kurs Cudów dzieli, e, dzieli związki. E, Myślę, że to będzie dla Was ciekawe. Jeżeli te słowa wyjątkowe i święte trochę z Wami nie rezonują, to możemy to inaczej podzielić na związki oparte na lęku i związki oparte na miłości. Tak będzie pewnie trochę prościej. I rzecz jasna, to już, to już jest jasne, że te szczere, autentyczne związki to, to są te, które e, są oparte na miłości, na pełnej akceptacji drugiego człowieka, na takim połączeniu dwóch osób, które nie czują się w żaden sposób e, wybrakowane, które najpierw zobaczyły swoją pełnię, e, zanim weszły w relację z drugim człowiekiem. I to są też takie związki, w których, nawiązując do wcześniejszego punktu autentyczności, które, w których my możemy być w pełni sobą i w których ta druga strona też może być w pełni sobą.
I te związki to takie związki, gdy my nie chcemy zmieniać drugiego człowieka, tylko widzimy i dostrzegamy na co dzień, pomimo tego, że wiadomo, że czasami się tam wściekamy i tak dalej, nie? Normalka, ży- żyćko. To generalnie widzimy, że ten człowiek już tutaj i teraz jest piękny i doskonały. Tak tylko zagajam, to jest, wiecie, dzisiaj lista dziesięciu, natomiast tworzy mi się ten film o związkach i czuję, że on będzie ważny, bo też mam takie poczucie, że kolektywnie w tym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym, i zresztą też moi nauczyciele ym, tak mówią, to jest rok, w którym będą się rozpadały te relacje, które właśnie nie są oparte na silnych, mocnych fundamentach, gdzie naprawdę chcemy siebie wspierać, gdzie naprawdę możemy być sobą, gdzie naprawdę to jest zbudowane na, na miłości, akceptacji, zrozumieniu, a gdzie to właśnie jest na lęku, na udawaniu, na maskach, na braku wsparcia, na braku dmuchania sobie nawzajem w skrzydła. Czyli te relacje będą się rozpadać, w tym roku dużo relacji się rozpadnie. Te, które, wiecie, będą, są wystarczaj- zbudowane na wystarczająco mocnych fundamentach, będą się przeobrażać właśnie w takie związki święte, oparte na, na autentyczności, na miłości, ale również będą tworzyły się nowe partnerstwa. To jest temat przewodni w zasadzie też już tego miesiąca maja, więc może część z Was tego właśnie teraz doświadcza, że będą zawiązywały się także nowe partnerstwa właśnie już tych związków świętych, czyli takich ludzi, dwójki bardzo świadomych osób, które przeszły już osobno długą i trudną drogę, ale za to są w stanie dzisiaj zbudować właśnie taki prawdziwy, autentyczny, dobry, szczery związek. No i dobra, pomału... E... A, myślałam, że jeszcze zostało... A, dobra, dwie jeszcze rzeczy. Dobra, dwie jeszcze. Dobrze, myślałam, że coś pogubiłam, ale nie pogubiłam się. Przedostatnią rzeczą, jaką, jaką chciałam na tej liście dziesięciu rzeczy umieścić, jest odpuszczanie tego, co już nam nie służy. Może to jest, nie, myślę, że nie spodziewa, nie spodziewaliście się tego, ale uważam, że akurat to jest super ważne, bo my czasami kurczowo trzymamy się tego, co już nie wnosi żadnej wartości do naszego życia. I wiecie co, w, tych fil- w tym filmie o związkach też będę mówiła o tym yy, głębiej, ale tak tylko też zaznaczę, że są różne rodzaje relacji, słuchajcie, i nie każda relacja jest w naszym życiu na, na zawsze. Czasami te relacje pojawiają się tylko po to, na czas jakiś określony, żebyśmy my się czegoś nauczyli. I ogromną sztuką, to też może osobne wideo o tym nakręcę, jak to rozpoznać, to dzisiaj, wiecie, nie ma na to przestrzeni, bo ja już prawie dwadzieścia minut gadam.
Trudno świetnie. Ogromną sztuką jest zobaczyć, czy dana relacja jeszcze nam służy. I to, co mam na myśli, mówiąc jeszcze nam służy, to mam na myśli, że jeszcze pomaga nam w transformacji. Bo my po to jesteśmy tutaj, żeby się rozwijać i żeby wzrastać. Więc jeżeli ta relacja, pomimo tego, że być może trudna, wiecie, dobre relacje, czy, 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 czy te związki, o których mówiłam wcześniej, czy one są e, lekkie, łatwe i przyjemne? No, bywają, ale są też trudne momenty. One są po to, żeby nas challenge'ować, żeby nas, wiecie, żebyśmy mogli wzrastać jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Więc dużą sztuką jest rozpoznanie tego, czy dana relacja jeszcze nam służy, bo my jeszcze się tam uczymy. Rozumiecie, o co chodzi? Że jeszcze ta relacja mi coś pokazuje o mnie i że ja się jeszcze mogę doskonalić, a kiedy to już jest coś, gdzie kompletnie ja się już nie rozwijam, gdzie ja się kompletnie już nic nowego nie mogę nauczyć, gdy to już jest po prostu równia pochyła. I wiecie, ja tak się skupiłam na związkach, bo to szczerze najczęściej są relacje, ale to nie muszą być relacje takie romantyczne. To mogą być też relacje, wiecie, zawodowe. To może być też sytuacja yy, z pracą, wiecie, nie wiem, z jakimś środowiskiem, z grupą znajomych, z jakąś społecznością, w której, yy, w której jesteśmy. Generalnie umiejętność odpuszczania we właściwym momencie, we właściwym momencie, nie za późno i nie za szybko, i o tym zrobię osobne wideo, tego, co nam nie służy, uważam, że jest super ważne do tego, żeby tworzyć dobre życie. I ostatnia, dziesiąta rzecz, której nie kupisz za pieniądze, a która jest moim skromnym zdaniem bardzo ważna do tego, żeby żyć z radością, jest umiejętność i danie sobie prawa do tego, żeby stale zaczynać od nowa. I wiecie, my jako ludzie no nie lubimy tego, nie lubimy zmian, a już zaczynanie od nowa stale i stale i znowu i znowu nie jest czymś, czego, co specjalnie uwielbiamy i czego oczekujemy. Ale jeśli jesteśmy na drodze rozwoju, a jeśli oglądasz to wideo i jesteś na moim kanale, to jesteś na tej drodze, sorry, <laughs> too late, już nie zejdziesz. Niektórzy tak, słuchajcie, przychodzą do mnie tak, Agata, ja bym się chciała wycofać. Sorry, powrotnej drogi nie ma. <laughs> Już możesz tylko iść do przodu. To ty będziesz zaczynać, jeśli jesteś na tej drodze rozwoju osobistego, duchowego, whatever, to są tylko jakieś etykiety, to ty będziesz zaczynać od nowa. Powiem więcej, nieustannie. I to słuchajcie, ile ja już miałam takich cykli, wiecie, śmierć i narodziny, śmierć i narodziny, śmierć i narodziny, to ja już tylko wiem. I trochę się przeciwko temu buntowałam, nie ukrywam. <laughs> Ale teraz całkowicie się z tym pogodziłam, bo wiem, że gdy umiera jakaś część mnie, która nie jest już spójna z tą nową mną, którą się staje, to życie staje się lepsze, lżejsze, radośniejsze właśnie. Dlatego pomimo tego, że te momenty tych, wiecie, śmierci są trudne, powiedzmy sobie wprost. I nie ma transformacji bez bólu. Nie wierzcie tym różnym takim, wiecie, duchowym bullshitom, że tam, wiecie, piórkiem pomachasz i się uzdrowisz. Otóż nie. Więc nie ma transformacji bez bólu i taki film chyba też muszę nakręcić, że nie ma transformacji bez bólu. I te momenty bólu są, były, są i będą. I będziesz zaczynać w kółko od nowa, ale daj sobie do tego prawo. Zaakceptuj. <laughs> No dobra, długi mi ten film wyszedł, ale co tam, jest jak jest. To tyle. Jeśli sesje indywidualne ze mną to jest coś, co Ciebie woła, to serdecznie zapraszam. Namiary na mnie zawsze są w opisie filmu. Zostaw komentarz, ja zawsze, słuchajcie, uwielbiam te Wasze komentarze czytać, zawsze na nie odpowiadam. Zostaw łapkę w górę, yy, łapkę w górę, dużo powiedziałam po polsku, dobrze. Jeśli uważasz to wideo za wartościowe, jeszcze raz serducha, zapraszam Cię do społeczności Joy, bo są tam takie piękne osoby yy, i takie piękne istoty i tam się dzieje taka magia, tak się cudownie razem rozwijamy i wspieramy, że myślę, że, yy, znaczy nie myślę, jestem w stu procentach przekonana, że będzie to dla Ciebie ogromna wartość i tak jak mówię, namiary zostawię w komentarzu pod filmem i w opisie filmu. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zasubskrybuj go proszę, aby te treści docierały do jak największej ilości osób i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!